Zadanie. Wyznacz wskazaną zmienną ze wzoru. Należy przekształcić ten wzór tak, aby obliczyć zmienną x. Zanim przejdę do samego przekształcenia, chciałbym, abyś rzucił okiem na receptę, na przepis, jak przekształcać wzory. Jest to przepis, który sam wymyśliłem i który ułatwia początkującym uczniom przekształcanie takich dość skomplikowanych wzorów. Punkt pierwszy. Należy usunąć mianownik. W tym wypadku mamy w mianowniku y minus x, więc cały wzór pomnożymy przez właśnie mianownik, przez y minus x. Ten mianownik skraca się z tym wyrażeniem, czyli mnożąc równanie stronami, z lewej strony uzyskuję y, ponieważ mianownik się wyredukował, a prawą stronę k również wymnażam przez ten nawias i otrzymuję wyrażenie k razy nawias. Punkt drugi. No właśnie, pomnóż przez nawias. Więc lewą stronę przepisujemy, a tutaj wymnażamy przez nawias. K razy y i k razy minus x. Przechodzimy do punktu trzeciego. Grupuj stronami. Należy w równaniu niewiadome, w tym wypadku jest to x, przerzucić na lewą stronę, a pozostałe elementy na prawą stronę, czyli liczby i elementy, które nie zawierają x. Jeszcze raz czytamy. Grupuj stronami wyrazy podobne, to znaczy x przenieś na lewą stronę, a pozostałe elementy na prawą stronę. Ten element, czyli element z x, jest przerzucony teraz na prawą stronę, zmienił stronę, zmienił znak. K Y przepisujemy po prawej stronie, a Y zmienia stronę, zmienia znak. Trójkę już mamy zrobioną. Przechodzimy do czwórki. Wyłącz wspólny czynnik przed nawias. Patrzymy na lewą stronę, czy mamy w dwóch miejscach x-y? No w jednym miejscu mamy x, więc tak naprawdę czwórkę pomijamy. Czwórkę wykorzystujemy wówczas, gdybyśmy mieli po lewej stronie na przykład kx minus mx. Wówczas w kilku miejscach mamy x i wówczas tego x wyłączamy przed nawias. Tu jest już prosta postać, więc ten punkcik czwarty możemy wykreślić i przechodzimy do punktu piątego, który tak naprawdę jest bardzo prostym punktem, ponieważ należy podzielić równanie stronami przez element, który przeszkadza przy x. Zauważ, tutaj mamy k razy x. Chcemy obliczyć x. Przeszkadza nam literka k, więc dzielimy to równanie przez k. K i k się skraca, czyli z lewej strony otrzymamy x, A prawą stronę należy wydzielić przez k. Otrzymujemy ułamek ky minus y dzielone na k. I już mamy przekształcony wzór, z którego możemy obliczyć x. Na samym końcu warto uwzględnić warunki, które uniemożliwiają nam wystąpienie zera w mianowniku. Tutaj mamy k w mianowniku, więc k nie może być zerem. W górnym wierszu mamy y minus x i ten cały mianownik też nie może być zerem. Czyli dokładnie y musi być różny od x. Zauważ, gdyby y był równy x, to ten sam element minus ten sam daje nam zero. A oczywiście zero nie może być w mianowniku. Więc te warunki zapobiegają nam powstawaniu zer w mianowniku podczas wstawiania elementów do wzoru.